Jakie są zalety pracy z hardwarem muzycznym, a więc ze sprzętowymi instrumentami, zarówno analogowymi, jak i cyfrowymi. Mam ku temu dobrą okazję, akurat mam tutaj sesję, która z jednej strony składa się z elementów pochodzących właśnie z komputera, to ścieżki oznaczone na niebiesko, oraz no, z brzmień, które generują te instrumenty, które tutaj wokół siebie zgromadziłem, w zasadzie wszystkie jednocześnie, to ścieżki oznaczone w tej chwili kolorem czerwonym. Zatem zaczynajmy. Pierwszym, najważniejszym argumentem wydaje się oczywiście brzmienie, no bo kiedy słuchamy sobie takiego oto Mooga, to w zasadzie cokolwiek nie zagrałbym w niskim rejestrze, to będzie brzmiało dobrze. Być może dlatego, że zestaw tych parametrów został tak dobrany, by możliwości tego syntezatora ograniczyć czy ukierunkować na tworzenie właśnie barw basowych. Także nie dość, że ten instrument będzie zwykle grał bardzo fajnymi basami, to też te basy będą świetnie siedziały w miksie ze względu na to, że to jest analogowy, sprawdzony instrument, sprawdzona konstrukcja. Zresztą nie bez powodu nazywa się Analog Bass Synthesizer, nazywa się Moog Minitaur. No i to jest rzeczywiście świetny przykład takiego wyspecjalizowanego analogowego syntezatora o własnej, bardzo silnej sygnaturze brzmieniowej. Bardzo ciekawie brzmi też na przykład stojący tu przede mną Behringer Model D. On nie brzmi tak samo może jak na przykład Minimoog, którego jest replikacją <laughs> tak naprawdę, ale ma jakąś własną, ma jakiś własny taki kolor, swoją teksturę. Brzmi rzeczywiście bardzo, bardzo analogowo, więc no, też jest instrumentem na pewno ciekawym. To, co warto też wziąć pod uwagę, że wiele instrumentów analogowych jest wyposażone też w analogowe moduły saturacji czy distortion. Tak jest na przykład w przypadku DrumBruta chociażby. Może posłuchajmy przez chwilę perkusji wobec tego. Bez saturacji brzmi to tak i zwiększam udział saturacji. A więc oczywiście dźwięk staje się znacznie głośniejszy, ale też bardziej nasycony, bardziej wypełniony, niejako troszkę skompresowany. Tego rodzaju efekt bardzo trudno emulować w cyfrze, dlatego że saturacja pojawia się nieliniowo. Dźwięki, które są ciche, nie pobudzają często tych układów do generowania większej liczby właśnie jakichś harmonicznych dodatkowych. Także ma znaczenie głośność, ma znaczenie też pasmo, w jakim dany dźwięk gra. Co więcej, ma znaczenie też obwiednia. Układy analogowe, czy chociażby na przykład optyczne, czy lampowe kompresory mają pewną bezwładność i to też wpływa na ogólne ich brzmienie.
Nie znaczy to jednak, że producenci sprzętu cyfrowego, a więc sprzętowych cyfrowych syntezatorów oraz syntezatorów wtyczkowych, pluginów, które z natury są też cyfrowe, no nie próbują jakoś tej niedoskonałości analogowego brzmienia emulować. Tak jest na przykład w przypadku wielu produktów Rolanda, w szczególności Aira bazuje na przykład na technologii
Prostokątnej, posłuchajcie.
Analog Circuit Behavior. Mamy też takie parametry jak kolor.
Posłuchajmy.
Ciekawym przykładem zastosowania tej technologii jest na przykład Roland System osiem. Tu z kolei mamy do czynienia z różnymi silnikami syntezy wręcz, a więc ten sam oscylator generujący ten sam rodzaj fali z takimi samymi ustawieniami filtru będzie brzmiał inaczej, bo inaczej brzmią instrumenty Juno, a inaczej brzmiał instrument Jupiter na przykład. Także ten instrument też jest bardzo ciekawym właśnie cyfrowym instrumentem. E, oczywiście swoją technologię ma też firma Arturia. To jest akurat prezentacja syntezatora Pigments, który niedawno też pojawił się w mojej pracowni. E, W ogóle syntezatory Arturii korzystają z technologii T A E, True Analog Emulation. Także ona jest stosowana w różnym stopniu i, i, i pod różnym kątem, w zależności od tego, jaki instrument faktycznie był replikowany. Akurat Pigments jest instrumentem stricte autorskim, bardzo autorski instrument, bardzo fajny, także polecam Wam prezentację u mnie. E, oczywiście też jest prezentacja całego pakietu V-Collection, którego Pigments już jest teraz, zdaje się, elementem. Jeszcze inne podejście prezentuje firma na przykład Native Instruments. W pakiecie Komplete w ramach właśnie Reaktora jest taki zestaw instrumentów modularnych Reaktor Blocks i one potrafią brzmieć bardzo, bardzo organicznie. Jestem oczarowany ich brzmieniem, także w cyfrze też da się te niedoskonałości, nieregularności w dużym stopniu emulować. Także jeżeli to by Was interesowało, no to też bardzo polecam odcinki, jaki syntezator wybrać. Na musoneo kropka com znajdziecie dwa takie właśnie obszerne filmy z różnymi przykładami dźwiękowymi. Drugi argument to oczywiście fizyczne regulatory, no bo instrumenty, w szczególności analogowe, dają nam dostęp do w zasadzie wszystkich parametrów toru syntezy zazwyczaj. Także bardzo fajnie się tym można bawić. Zresztą, kiedy patrzymy na instrument sprzętowy, nie patrzymy w ekran komputera. Bardziej skupiamy się, przynajmniej moim zdaniem, na tym, jak coś brzmi, a nie jak wygląda przebieg fali. Nie musimy też tracić skupienia na operowanie myszką. Wydaje mi się to znacznie bardziej takie naturalne dla nas. Oczywiście instrumenty cyfrowe, bo nie wiem, czy teraz widać w kamerze, też mają różnego typu rozwiązania, nawet przy mniejszej ilości potencjometrów. Czasami pojawiają się takie przełączniki, które pozwalają nam właśnie wyznaczyć, jakim e, obszarem czy jaką strefą, jeżeli chodzi o sound design, można sterować za pomocą tych fizycznych regulatorów.
Trzeci argument. Ważna rzecz, że te regulatory znajdują się w tym samym miejscu i to zawsze w tym samym miejscu. Niby rzecz oczywista, ale kiedy próbowalibyśmy na przykład przyporządkować te osiem potencjometrów pusha do sterowania jakimś syntezatorem, to prawdopodobnie musielibyśmy zmieniać co chwilę stronę, więc cały czas musimy patrzeć w ekran i sprawdzać, jaką funkcję, funkcją pozwala nam sterować dany potencjometr. W przypadku tych instrumentów tutaj sprawa jest oczywista. Posłuchajmy sobie basu. Zwróćcie uwagę, ja po prostu wiem, że tutaj jest filtr, nawet nie muszę patrzeć, odwracam się i też czuję pod ręką filtr. Także to jest rzecz no, nie do przecenienia po prostu. Także można programować te instrumenty po pewnym czasie obcowania z nimi w zasadzie bez patrzenia w ekran. Czwarty argument jest też taki, że w przypadku instrumentów, które mają bardzo dużo regulatorów, i tak na przykład jest w przypadku tego tutaj mini Matrix Bruta, przepraszam, tych parametrów jest bardzo dużo, a zatem taki instrument bardzo mocno zachęca do eksperymentów sound designerskich. Może wyłączę na chwilkę tego Mooga. Zwróćcie uwagę, ile tych parametrów tutaj jest. Możemy bawić się efektami, a dotknąłem tak naprawdę tylko kilku parametrów. Piąty argument wielu, myślę, producentów, którzy od lat wykorzystują hardware w swoich produkcjach, myślę, że to potwierdzi. Jeżeli się ze mną nie zgadzacie, to oczywiście piszcie w komentarzach albo, albo maile, albo na Facebooku. No, piąty argument jest taki, że instrumenty sprzętowe po prostu mają swoje ograniczenia i to stanowi o ich sile. No bo uczymy się po prostu tych ograniczeń i dokładnie wiemy, w jakiej roli sprawdzi się dany instrument. I tak wiadomo, że DrumBrute sprawdzi się do programowania perkusji. Minotaur sprawdzi się w, jako syntezator basowy, jako instrument taki do bardziej występów solowych, do improwizacji, na pewno Matrix Brute jest świetny. I nawet takie instrumenty jak stojąca tutaj Mininova, którą nie wiem, czy widać w tej chwili w kamerze, pomimo tego, że to jest instrument teoretycznie uniwersalny, ona też będzie miała jakieś swoje zalety, jakieś, jakieś cechy, które sprawią, że będziemy chcieli ją wykorzystywać w jakimś określonym celu, na przykład do padów, do smyków. Inni z kolei wykorzystają do brzmień na przykład pianin elektrycznych albo, albo właśnie syntezatorów, także zależy to od, jest to funkcją gatunku muzycznego, upodobań i tego właśnie, jaką rolę przypiszemy danemu instrumentowi, my sami.
Szósty argument z kolei odnosi się do możliwości instrumentów właśnie sprzętowych, które często mogą być niedoceniane. Weźmy na przykład takie pianino Korg S V jeden. Zwróćcie uwagę, że ono w zasadzie ma niemal nieskończoną polifonię. Tak jak gram, ja nie wiem, jaka to jest polifonia, czy to jest sześćdziesiąt cztery, czy może sto dwadzieścia osiem dźwięków jednocześnie, ale mogę grać i nie muszę się tym przejmować. Grając na podobnym instrumencie komputerowym musiałbym wziąć pod uwagę, że przy większej polifonii, czyli na przykład zagraniu glissanda z włączonym pedałem sustain, no musiałbym sprawdzić, jakie jest obciążenie komputera i czy nie spowoduje to jego przeciążenia. Instrumentu sprzętowego nie przeciążymy, ponieważ on jest po prostu przygotowany sprzętowo do tego, żeby takie obciążenie zwyczajnie znieść. No i ostatni argument, który przychodzi mi w tej chwili do głowy tak ad hocowo. E, chyba już o tym mówiłem, ale fakt, że mamy do czynienia z fizycznymi regulatorami, powoduje, że właśnie skupiamy się bardziej na e, edycji za pomocą instrumentów, a więc szukamy barwy, robimy to po prostu bardziej precyzyjnie. E, no bo kiedy sterujemy myszką, mnie osobiście często brakuje tej cierpliwości, żeby programować barwę od podstaw przez pół godziny. Pół godziny z instrumentem sprzętowym to nie jest wcale długi czas, jak na pewno wiecie, jeżeli macie jakikolwiek sprzętowy syntezator, i może to być przyjemność. Kręcenie pół godziną myszki jednego brzmienia myszką w komputerze już to przyjemnością raczej nie będzie. Zatem tyle ode mnie. W kolejnym odcinku przedstawię wady pracy czy minusy pracy z hardwarem.